Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik z moimi zużyciami ostatnich tygodni. W denkowym koszyku uzbierało się dość sporo pustych opakowań i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co zużyłam, co polubiłam, do czego wrócę, do czego nie. Także zapraszam do oglądania. Zacznę od żeli pod prysznic. Nie wiem jak u Was, ale u mnie ilość zużywania żeli jest bardzo duża. Moimi ulubionymi ostatnio żelami pod prysznic są żele z firmy Bath & Body Works. Nie mam jakichś konkretnie ulubionych zapachów, każdy mi się podoba, z każdego jestem bardzo zadowolona, są wydajne, bardzo dobrze nawilżają skórę, nie przesuszają jej, także bardzo chętnie wracam do tych żeli. Pozostając przy marce Bath & Body Works, zużyłam również żel do mycia rąk. Jest to już również kolejne moje opakowanie, nie powiem Wam dokładnie które, natomiast też bardzo chętnie po nie sięgam. Jak mam tylko okazję, to kupuję ich większą ilość. Żel ma dość gęstą konsystencję, zatopione są w nim takie drobingi peelingujące, natomiast efekt peelingowania jest bardzo delikatny. To, co mi się w nich szczególnie podoba, to to, że zapach na dłoniach rzeczywiście pozostaje bardzo długo. Żele do higieny intymnej. Moje chyba takie ulubione, po które najczęściej sięgam, to są z firmy AA. Nie mam w sumie też jakiejś konkretnej linii tutaj na myśli, kupuję je przypadkowo, ale jestem z nich bardzo zadowolona, także zawsze chętnie po nie sięgam. Kolejna porcja kosmetyków, które zużyłam, to kosmetyki do włosów. Bardzo lubię szampony Rene Furterer. Jest to szampon serii Okara. Tu jest akurat miniaturka tego produktu. Też miałam pełnowymiarowe opakowanie, szampon bardzo wydajny. U mnie tym bardziej wydajny, dlatego że ja, jak wiecie, jak większość Was wie, z reguły praktycznie codziennie używam szamponów przeciw wypadaniu włosów, natomiast ten szampon z linii Okara używam zaraz po farbowaniu włosów przez około tydzień w celu wzmocnienia, utrzymania tego koloru farby. Drugim kosmetykiem, który bardzo polubiłam i na pewno do niego wrócę, jest to 3-minutowa maska Garnier Fructis z linii z trzema olejami. Ja tą maskę kupiłam w Niemczech, ale z tego co widziałam, to też w Polsce jest. Bardzo ją polecam, nie obciąża włosów, włosy są pięknie błyszczące i przede wszystkim ma prześliczny zapach ta maseczka, także nakładanie jej jest również dużą przyjemnością. Kolejne dwa produkty to produkty marki Bumble and Bumble. Pierwszy, o którym chciałabym trochę więcej powiedzieć, to odżywka z serii Creme de Coco.
Jest to odżywka przeznaczona do włosów suchych. U mnie bardzo dobrze się spisała, nie obciążała mi włosów, stosowałam ją po każdym umyciu i też wystarczyła mi na bardzo długo, dlatego że ma dość gęstą formę, ale bardzo się dobrze rozprowadza na włosach. I tutaj zapach kokosa rzeczywiście jest kokosowy, także ja nie wyczuwam żadnej chemii, bardzo mi to odpowiadało. I drugi produkt, z którym się też polubiłam, jest to suchy spray do natychmiastowego zwiększenia objętości i utrwalenia fryzury. Ja codziennie praktycznie suszę włosy suszarką, czy też używam lokówki. Ten produkt używałam na suche włosy, może takie lekko wilgotne, po czym normalnie układałam wedle potrzeby. Spotkałam się z różnymi opiniami na temat tego produktu. U jednych on przesusza włosy, powoduje, że one się stają bardziej matowe, obciąża. Moje włosy są bardzo delikatne, cienkie, natomiast ja nie zauważyłam, żeby mi włosy obciążył. Być może rzeczywiście ten połysk włosów jest troszeczkę mniejszy niż jakbym go nie użyła, natomiast bardzo dobrze zwiększa rzeczywiście objętość włosów i one są bardziej podatne na układanie. Także jeżeli szukacie takiego produktu, który rzeczywiście dodaje objętości, to ja bardzo polecam akurat ten produkt. Mam jeszcze piankę do układania włosów, ale to myślę, że o niej będzie jeszcze czas, żeby trochę poopowiadać. Kolejne dwa produkty to kosmetyki do demakijażu. Jest to płyn micelarny Biodermy. Tutaj akurat miałam duże opakowanie 500 ml. Lubię te duże opakowania, gdyż no, wystarczają mi na bardzo długo. I drugi kosmetyk jest to tonik Chanel, o którym Wam już opowiadałam i trafił on do ulubieńców z pielęgnacji twarzy. Obydwa uwielbiam i obydwa produkty na pewno się u mnie powtórzą. Bioderma już jest, a tonik Chanel na pewno jeszcze się pojawi. Pozostając przy pielęgnacji twarzy, pokażę Wam kosmetyki, które zużyłam i jest mi bardzo smutno z tego powodu, ale na pewno się pojawią jeszcze nie raz u mnie. Jest to serum Estee Lauder z linii Clear Difference. Ono również trafiło na listę moich ulubieńców do pielęgnacji twarzy. Też pisałam o nim recenzję, zostawię Wam linki. Bardzo, bardzo je polubiłam i myślę, że na następną wiosnę ponownie po nie sięgnę.
Dwa kolejne ulubione produkty, które się skończyły, to jest krem Chanel do twarzy z linii Le Lift, o nim Wam też już opowiadałam, i krem pod oczy z linii Ultra Correction Lift. Teraz będę używała nowy krem pod oczy z linii Le Lift, także tego nie żałuję, natomiast tego żałuję, że mi się skończył, ale już mam w planach kolejny zakup, także smutek mój nie potrwa długo. Kolejne dwa produkty to produkty marki Collistar, które zużyłam. Jest to mleczny olejek do ciała, o którym Wam także już mówiłam. Myślę, że na kolejny sezon letni ponownie sobie go kupię. Bardzo dobrze się spisywał latem, natomiast myślę, że w okresie jesienno-zimowym jego konsystencja może być zbyt delikatna i to nawilżenie nie będzie takie, jakie powinno być. Drugi produkt to scrub z pumeksem marki Collistar, o nim Wam też już mówiłam. Myślę, że jeszcze do niego wrócę, natomiast przybył już mój pumeks z Phenomé, także zabieram się za testy tamtego i będę miała porównanie, do którego wrócę, czy do tego, czy pozostanę przy Phenomé. Kolejne puste opakowanie to Cicaplast marki La Roche-Posay. Ja używam tego kremu tylko podczas urlopu wakacyjnego po opalaniu. Kiedyś miałam tendencję do pojawiania się takiego uczulenia w okolicach dekoltu. Nie wiedziałam za bardzo, jak sobie z tym radzić, pomimo stosowania wysokich filtrów. Natomiast z pomocą przyszedł mi właśnie ten krem i od momentu, kiedy po opalaniu używam tego kremu, mój problem z uczuleniem takim posłonecznym zniknął, także ja go bardzo polecam. Wiem, że dziewczyny również go używają po zabiegach dermatologicznych. Myślę, że jest to dobry produkt i ja go co roku kupuję, także na pewno jeszcze nie jedno opakowanie będę miała w użyciu. Denko zaliczyła również moja ukochana maseczka Glam Glow czarna, tak zwana bankietówka. Kocham ją, to już jest moje trzecie opakowanie. Po tej nie płaczę, dlatego że mam już kolejne w użyciu. Ja polecam te maseczki, myślę, że przygotuję taki filmik o wszystkich dostępnych maseczkach Glam Glow. Wszystkie mam, wszystkie bardzo lubię i chętnie po nie sięgam. Zawsze, kiedy mi się skończą, mam następne opakowania. Kolejne dwa kosmetyki to kosmetyki marki Dior, które zużyłam i jest to Diorshow Maximizer, jest to odżywka do rzęs.
To opakowanie jest jeszcze w starej wersji, mam już nowe, ono troszeczkę inaczej wygląda, jest bardziej na bogato. Natomiast uwielbiam tą odżywkę. Od czasu, kiedy zrezygnowałam z używania odżywki Revitalash, ta odżywka bardzo dobrze się u mnie spisuje. Początkowo używałam ją tak, jak zaleca producent, a więc przed nałożeniem tuszu, a wieczorem już na zdemakijażowane rzęsy. Natomiast obecnie moje rzęsy są w dobrym stanie i używam je tylko pod makijaż, pod tusz. Tusz bardzo dobrze się trzyma, nie odbija się. Też znam różne opinie na temat tej odżywki. Ja już chyba znalazłam swój sposób na nakładanie jej i nakładanie potem tuszu, także u mnie rzęsy się nie sklejają i tak jak mówię, mam już drugie opakowanie i na pewno będą w przyszłości kolejne. To nowe opakowanie na pewno Wam pokażę w filmiku z różowym pudłem, które już oczywiście jest prawie pełne, więc kolejny filmik się szykuje. Drugi kosmetyk, który tak naprawdę nie zużyłam, ale spsuł mi się, zepsuł mi się. Nie wiem dlaczego, ale bardzo mi wysechł. Jest to cień Diorshow z tej serii matowej w kolorze, ja mam 721 Songe. Bardzo lubiłam ten cień, ja go używałam tylko jako bazę pod cienie. Natomiast zobaczcie, on mi naprawdę wysechł i to nie jest kwestia tego, że go źle przechowywałam, bo dbam bardzo o kosmetyki i no, nie wiem, co się stało. Po powrocie z wakacji zastałam niestety, ale ten cień właśnie w takim stanie. On już się zupełnie nie nadaje do użytku. I nie uważam, że jest to zły cień, dlatego że ja go bardzo lubiłam i teraz mam trochę obawy, czy kupić kolejne opakowanie, ale z tego, co się zorientowałam, kilka dziewczyn używa te cienie, także poczekam jeszcze chwilę i zobaczę, jak się u nich sprawuje. Ja go mam od lutego albo od stycznia, już nie pamiętam. Kupiłam go od razu w momencie, kiedy weszła ta seria tych cieni, także no, użytkowanie, no mówię, ciężko mi jest tutaj cokolwiek powiedzieć, dlaczego się tak stało. Natomiast bardzo żałuję, ale nie pokuszę się o zakup kolejnego opakowania do momentu, kiedy nie zobaczę, jak się te cienie sprawują u innych dziewczyn. Natomiast kolor i konsystencja naprawdę bardzo mi odpowiadały. Także jeżeli Wy macie może jakieś doświadczenia z tym cieniem, z tymi cieniami, to też bardzo proszę, zostawcie jakąś informację pod filmikiem. Być może jeszcze tego opakowania nie wyrzucam, może znajdziecie, może znacie jakiś sposób, żeby go jeszcze odratować, także będę wdzięczna za każdą opinię. Kolejne dwa produkty to Top Coat z firmy Orly.
Ten jeden dostałam od przyjaciółki, drugi wysłała mi koleżanka blogerka Natalia. Natalio, bardzo Ci dziękuję. U niej się nie sprawdził, także ja jestem bardzo wdzięczna, że pomyślała o mnie i że mi go wysłała. U mnie te topy bardzo dobrze się sprawdzają, trzymają lakier w ryzach, naprawdę kilka dni nic się z nimi nie dzieje, świetnie wysuszają też lakier. Ja je bardzo lubię, też są różne opinie na ich temat, natomiast u mnie się sprawdza i myślę, że każdy musi wypróbować na sobie, żeby się do nich przekonać. I już na koniec kosmetyki do pielęgnacji zębów, jak to ładnie zabrzmiało. To są moje ulubione pasty do zębów z firmy Blanks. Bardzo lubię tą przeciw osadom i wybielającą. Uważam, że są to najlepsze pasty na rynku, jakie miałam okazję używać, a uwierzcie mi, używałam bardzo dużo. I są to pasty, które już używam tak naprawdę od kilku lat i nie zmieniam, nie kombinuję z żadnymi innymi, dlatego że parę razy gdzieś tam próbowałam tak już dla odmiany coś innego użyć i zupełnie mi inne pasty nie podchodzą. Te świetnie doczyszczają zęby, pielęgnują je. Nie są to może pasty tanie, natomiast ja czyham na promocję w Superfarmie i zawsze jak tylko są w okolicach 20 zł, to kupuję dwa opakowania. Zamawiam również w aptece Słonik i tam też w podobnej cenie około 22 zł można je kupić. Także polecam, polecam, naprawdę bardzo dobre. A dzisiaj już dziękuję Wam za spędzony ze mną czas i mam nadzieję do następnego razu. Pa, pa!